Cześć wszystkim! Jestem na etapie rozwożenia zaproszeń na nasze wesele w Chinach. I w związku z tym bardzo często pada takie pytanie: bierzesz ślub, więc jak się będziesz teraz nazywać? Ponieważ w polskiej kulturze jest to normalne, że kobieta po ślubie zmienia nazwisko. Natomiast kiedy odpowiadam, że nie będę zmieniać nazwiska, że będę się nazywać tak, jak się nazywałam przez całe swoje życie, to zawsze jest troszeczkę zdziwienie. I zawsze pytanie, ale dlaczego? Ponieważ ogólnie mamy zamiar mieszkać w Chinach, gdzie tej praktyki zmiany nazwiska przez kobiety nie ma. Chinki ogólnie po ślubie nadal zostają przy swoim nazwisku. I jest to bardzo normalne, że na przykład rodzice jakiegoś dziecka mają różne nazwiska. Że y, ojciec ma nazwisko najczęściej takie jak dziecko, bo dziecko zwykle dziedziczy po ojcu nazwisko, choć oczywiście zdarza się także po matce, ale najczęściej po ojcu, natomiast matka ma inne nazwisko. Dlatego ja po pierwsze nie czuję potrzeby zmiany nazwiska, mimo że w polskiej kulturze jest to normalne, to w chińskiej po prostu tego nie ma. Tym bardziej, że słyszałam od innych Polaków mieszkających w Chinach, Polek właściwie, że kiedy one zmieniły nazwisko, wygenerowało im to strasznie dużo problemów, ponieważ w Polsce jest to normalne. I jeżeli pójdziemy, nie wiem, do urzędu, do banku, do jakiejkolwiek instytucji, która przechowuje nasze dane osobowe i powiemy, że zmieniliśmy, że zmieniłam nazwisko, bo wyszłam za mąż, oni mają na to procedurę. Na pewno mają na to procedurę, ponieważ jest to tak normalne, zdarza się tak często, że każdy pracownik powinien wiedzieć, jak zareagować w takiej sytuacji i jak te dane zmienić. Natomiast jeśli zrobiłabym to w Chinach, oni by patrzyli na mnie jak na wariatkę, w ogóle o czym ja o nich do nich mówię, w ogóle jakie zmiana nazwiska po ślubie, w ogóle co ja sobie wymyśliłam. Nie mają w ogóle na to procedur. Chcieliby mi wszystkie konta usuwać i tworzyć nowe, bo dla nich w systemie byłabym nową osobą o innych danych osobowych, innym nazwisku, innym dowodzie tożsamości, bo paszport też bym musiała wtedy zmienić, tak? Więc automatycznie wszystkie moje wizy, które do tej pory miałam do Chin, by się przestały liczyć, tak? Już nie miałabym tej historii jakby podróży. Dla nich byłabym totalnie nową osobą. I dlatego mi się to w ogóle nie opłaca, bo mi się nie chce biegać, załatwiać i kombinować, podczas gdy nie będę miała z tego powodu w zasadzie żadnych profitów, żadnych korzyści. Dajcie znać, co uważacie na ten temat, czy w mojej sytuacji mimo wszystko zmieniłybyście nazwisko, wiedząc, z iloma komplikacjami to się może wiązać, czy zrobiłybyście tak jak ja i zostały przy swoim. Jestem ciekawa waszych opinii. Przy okazji oczywiście zapraszam do obserwowania mojego konta po więcej ciekawostek związanych z Chinami.